Nazywam się Marcin Kokoszkiewicz i byłem w zespole, który również brał udział w tym konkursie. W tym zespole brały udział także dwie osoby inne, Joanna Raczko-Kokoszkiewicz i Karol Saloni-Marszewski. Na wstępie chciałbym podziękować pani Oldze Zuchorze za zaproszenie na to spotkanie. Ma to dla nas szczególne znaczenie, ponieważ pomimo zapewnień o otwartej debacie, w takiej rozmowie uczestniczymy po raz pierwszy. Wśród mieszkańców Łodzi istnieje wrażenie, że rozmowa z osobami zawodowo zajmującymi się architekturą i urbanistyką trudno jest znaleźć y, wspólną płaszczyznę porozumienia, ponieważ urbaniści nie chcą w swym profesjonalizmie zrezygnować ze spojrzenia na miasto w dużej skali. I tak jak w tym przypadku problem placu, placu traktują jak detal o znikomym znaczeniu, stąd przesuwanie tego projektu do kolejnych konkursów architektonicznych o coraz szerszym zakresie i ciągłe szukanie uzasadnień dla rozwiązań placu w coraz szerszym kontekście, coraz dalej od mieszkańców. My osobiście uważamy, że można ten temat rozpatrywać w lokalnym tutaj kontekście, mając na uwadze tylko najbliższy obszar, który każdy może łatwo, łatwo swoją wyobraźnią przestrzenną objąć, oczywiście zważając na cały obraz miasta. Ponieważ się spóźniliśmy, nie wiem jak było z tą częścią historyczną. W każdym razie my zostaliśmy poproszeni o przedstawienie naszej koncepcji architektonicznej z tego konkursu i chciałbym to zrobić, mając na uwadze trzy aspekty. Po pierwsze, w sposób krytyczny z perspektywy lat, które już minęły od tego konkursu. Po drugie, w związku z, z wiodącym tematem tego spotkania, czyli pojęciem przestrzeni współdzielonej. I po trzecie, kładąc nacisk na odbiór tej przestrzeni z pozycji pieszego. To jest oczywiście plac najbardziej reprezentacyjny w Łodzi, przez wiele osób uznawany za, sy za symbol Łodzi. Ma ogromne znaczenie dla budowania pozytywnego obrazu miasta i ta estetyka jest kluczowa dla tożsamości centrum. Oczywiście obracamy się cały czas w kręgu cywilizacji europejskiej. Możemy tutaj na placu znaleźć wiele analogii do, do, do dokonań i osiągnięć architektury europejskiej, chociażby taki, że pierwsza wersja budowania bryły Placu Wolności była bardzo podobna do, do zabudowań na Piazza del Popolo w Rzymie, czyli ten układ takich symetrycznych dwóch budynków u, u wlotu Piotrkowskiej na Plac Wolności w Łodzi i Via del Corso w Rzymie. To już będę powtórzę, muszę powtórzyć, że w dwa tysiące siódmym roku ogłoszono konkurs. Warunki brzegowe określały pozostawienie pomnika, ograniczenie ruchu samochodowego oraz usunięcie torów tramwajowych z południowej części placu, ale o tym będzie później.
Plac Wolności w Łodzi ma kształt regularnego ośmiokąta. Pomiędzy naprzeciwległymi ścianami placu jest około sto dziesięć metrów. Posiada cztery wloty ulic z każdej strony świata. Geometrycznie wytycza pomnik Tadeusza Kościuszki. Na dole jest zdjęcie obecnego stanu, który jest wynikiem przebudowy z lat dziewięćdziesiątych. I ta przebudowa wraz ze znaczącymi zmianami w podejściu do projektowania miasta utraciła swój pierwotny wdzięk. No i to wygenerowało potrzebę zmian. W porównaniu do placów europejskich i światowych nie jest to plac duży. Na przykład w stosunku do tych, o których będę wspominał w dalszym ciągu. Plac Vendôme, który jest u góry po lewej stronie, ma wymiary sto, sto, około sto dwadzieścia na sto czterdzieści metrów. Piazza del Campo w Sienie dziewięćdziesiąt metrów głębokości i około stu trzydziestu pięciu metrów szerokości w naj-, najszerszym miejscu. Trafalgar Square pomiędzy ścianami budynków około sto pięćdziesiąt na sto osiemdziesiąt metrów. Piazza del Popolo już wspominany sto czterdzieści na dwieście metrów, Stary Rynek sto na sto. Stary Rynek w Łodzi oczywiście. W relacji wielkości y, placu do, do wysokości pierzei jest to zestawienie bardzo harmonijne, o bardzo harmonijnych proporcjach, co uznaliśmy za bardzo dużą wartość. W związku z tym z punktu widzenia pieszego nie są potrzebne działania dzielące lub rozdrabniające przestrzeń placu na mniejsze fragmenty. To sprzyja osiągnięciu głównego celu projektu, czyli zdecydowanemu podkreśleniu jego charakterystycznego ośmiokątnego kształtu. Geometria placu jest ogromnym atutem, chociaż skrajne y, odległości pomiędzy ścianami w pewnym stopniu stwarzają dla oka efekt wyoblania się pionowych krawędzi graniastosłupa, co widać na tym y, dolnym zdjęciu po prawej stronie. Czyli powyżej, powyżej pewnej odległości y, te, te, te krawędzie przestają być czytelne. W związku z tym rysunek posadzki zaprojektowano tak, by zdecydowanie podkreślić charakterystyczny ośmiokątny kształt. Obrys placu podkreślono przy pomocy pasma grafitowego granitu o szerokości ośmiu metrów. Wierzchołki ośmiokąta wskazano przy pomocy świetlnych linii ukrytych w posadzce. W późniejszych rozważaniach rozwinęliśmy ten aspekt i zaproponowaliśmy linie świetlne wyznaczające pionowe krawędzie ośmiokątnego graniastosłupa, tak jak tutaj na tym prawym obrazku u góry. Także z, z, te pionowe linie są kontynuacją tych linii w posadzce. Pas ciemniejszej posadzki ma też za zadanie wyznaczyć umowną strefę przy budynkach, którą bez przeszkód mogą wykorzystywać właściciele i najemcy lokali usługowych dla swojej działalności. Nadal możemy oczywiście brać pod uwagę jego poszerzenie. No, chciałbym podkreślić, że to, to o czym mówię, to jest tylko, jakby chciałbym przedstawić nasz sposób myślenia.
Nadal można brać pod uwagę poszerzenie tego czarnego pasa. Bowiem ważnym, najbardziej trwałym mechanizmem rewitalizacyjnym jest jak najszersze udostępnianie zawartości pierzei dla publiczności. Stąd dalsze postulaty, których, które nie były brane pod uwagę w konkursie, na przykład taki o udostępnieniu parteru Muzeum Archeologicznego, Archeologicznego szerokiej publiczności poprzez, powiedzmy, udostępnienie przy pomocy powiększenia tarasu przy wejściu, tak żeby ten parter mógł być jakby parter muzeum wykorzystywany jako, jako dział-, do działalności komercyjnej, tak jak dzieje się w muzealnictwie na całym świecie, że coraz większa część muzeów jest, jest, jest przeznaczona na działalność komercyjną. Takie działania, rozważaliśmy też takie działania w stosunku nawet do tego budynku ratusza, także na przykład tutaj w stronę ulicy Piotrkowskiej mo-, można by było na przykład przy pomocy prostych zabiegów architektonicznych otworzyć, otworzyć ten budynek na, na przestrzeń publiczną. Główne zadanie projektowe polegało jednak na określeniu charakteru przestrzeni. Przyjęliśmy, że jest to plac w mieście, właściwie no podstawowe założenie. Koncepcja przewidywała stworzenie placu przeznaczonego głównie dla pieszych. W związku z tym nie można mówić ściśle o przestrzeni współdzielonej, bowiem z założenia indywidualny ruch kołowy poza koniecznymi dojazdami miał nie istnieć, czyli troszeczkę inaczej niż, niż, niż na tych przykładach pokazywanych wcześniej. Obszar jezdni i wjazdów do bram został zaznaczony jedynie krawężnikami lub delikatnym rysunkiem posadzki, właściwie tylko umownie do wiadomości kierowców. Gdyby chcieć nadać jakąś formę prawną, można by zakwalifikować ten obszar jezdny w całości jako rozległe przejście dla pieszych po prostu. Wskazane jest, by taka formuła obowiązywała także na ulicach wlotowych z nieco mniej restrykcyjnymi zasadami w kwestii parkowania na ulicy. Budzący emocje problem torów tramwajowych w istocie nie ma aż tak dużego znaczenia. Oczywiste jest, że tramwaj jest bardzo pozytywnym elementem miasta. Krótka analiza przebiegu dwóch równoległych tras, to jest, yy, widać coś, tak? Będziecie Państwo wiedzieć, tak? Północna Ogrodowa i Pomorska Legionów oraz usytuowania przystanków pokazuje, że obie trasy są równorzędne, zaś przystanki usytuowane na obrzeżach kwartału centralnego, czyli u zbiegu ulic y, otaczających, mogą w jakiś sposób po pierwsze zwiększyć dostępność usług w odcinkach ulic dochodzących do placu, czyli wysiadamy, wysiadamy przy ulicy na przykład zachodniej i dochodzimy ten fragment do placu. Zaś przystanki usytuowane na samym placu, pomijając niedogodność stanięcia na łuku, niosą pytanie o usytuowanie następnych. Czyli jeżeli przystanek byłby na środku placu, to odległość do następnego przystanku, który musiałby już być na przykład przy ulicy Zachodniej, no nie jest, nie, jest bardzo krótka, krótko mówiąc.
Stąd konkluzja, że tory na placu Wolności, zwłaszcza w świetle braku tramwaju na ulicy Piotrkowskiej, nie są konieczne. Przejazd przez plac ma charakter, mógłby mieć charakter atrakcji przestrzennej i turystycznej. Jeśli chodzi o komunikację autobusową na placu, jeśli miałaby częstotliwość zbliżoną do obecnej, nie rodziłaby żadnych szczególnych problemów komunikacyjnych czy, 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 czy przeszkód w poruszaniu się. Aha, tu jeszcze jest taki obrazek, który nie wiem, nie wiem, nie wiem jaką, jak, jaką ma teraz sankcję. W każdym razie jest jakimś w miarę aktualnym chyba projektem tej przebudowy placu. W każdym razie tu chodzi o to, że to jest takie restryk-, restrykcyjne bardzo posegregowanie tego ruchu, na ruch kołowy i pieszy. W ka-, w, w, tutaj chodziło tylko o to, że gdy, jeżeli możemy jeździć tylko tymi ulicami, to brakuje tutaj zasilania, w sensie dojazdu do, to właściwie wjazd do bram tutaj przy, przy, w południowej, w południowej pierzei placu jest właściwie niemożliwy. Do, do, do bram w kamienicach i jednego bramu, jednej bramy muzealnej. Problem zieleni na placu jest po pierwsze związany ze skalą zastosowanych elementów, po drugie ze sposobem ich umiejscowienia. I tutaj przyjęliśmy trzy zasady, jeśli chodzi o projektowanie tej zieleni, to znaczy nie ujęliśmy tego w konkursie, to jest oczywiście, to są nasze dalsze przemyślenia. Po pierwsze, dla utrzymania właściwych proporcji należy stosować drzewa duże, w związku z tym o odpowiednio dużo, dużej przeznaczonej dla nich powierzchni nieutwardzonej. Tutaj po lewej stronie na dole jest pokazane drzewo, które jest teraz. Wydaje się jednak, że, że ta skala, skala tej zieleni w takiej formie jest nie, niewystarczająca. Po drugie, drzewa, drzewa nie mogą tworzyć silnie zdefiniowanych układów geometrycznych, ścian, linii naprowadzających, linii naprowadzających i ringów wokół. Zgodnie z początkowymi założeniami, założeniami po prostu pozostawiają za cel nadrzędne, wyraziste podkreślenie grania stosułowej bryły wnętrza, nie tworząc w nim odrębnych wnętrz. No tu czemu takie różne zastosowania zieleni miały miejsce w historii. Nie wiem, czy ta część historyczna była aż tak...
Nie, nie, tylko kilka zdjęć.
W każdym razie widać, że na pierwszym obrazku, obrazku u góry z lewej strony widać, że jest być może nawet właściwa, właściwa yy, skala tych wielkości tej, tej zieleni, jednak tutaj ta forma być może też nie jest zadowalająca. Obrazek po prawej stronie u góry pokazuje, że takie duże nagromadzenie tej zieleni, takiej średnio wysokiej właściwie, przysłania pierzeje i właściwie jest wbrew naszemu celowi, który założyliśmy, czyli jakby ten, tą, tą naturalną, naturalną formę ośmiokątnego graniastosłupa jest bardzo nieczytelna, nieczytelna. Natomiast ten obrazek na dole z prawej strony to jest właśnie podział na takie dwa wnętrza, czyli jeden taki ring pomiędzy pierzejami i rzędami drzew i takie okrągłe wnętrze pośrodku, duże okrągłe wnętrze pośrodku, pośrodku placu.
Trzeci aspekt jest czysto techniczny, związany jest z możliwościami sytuowania drzew o sporych korzeniach pomiędzy podziemną infrastrukturą. Wyciągając wnioski, pozostaje stworzenie, pozostaje taki, powstaje konkluzja o stworzeniu swobodnej kompozycji złożonej z maksymalnie pięciu drzew. Znaczy oczywiście to jest rzecz do dyskusji, ale tak, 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 tak przyjęliśmy. Warto w tym momencie spojrzeć na, na dwa przykłady ośmiokątnych y, placów europejskich. U góry jest Amalienborg w Kopenhadze, otoczony zabudowaniami należącymi do króla. Tam oczywiście na nim nie ma żadnej zieleni, oczywiście on jest martwy, ale oczywiście jest zupełnie nie pełni funkcji żadnych usługowych poza, poza co dwukrotną zmianą warty. Yy, sytuacja jest o tyle podobna do naszej, że właśnie jest, yy, jest wyraźny podział na pozbawiony zieleni plac i yy, tą funkcję zielonej rekreacji biernej i czynnej pełni zlokalizowany w pobliżu ogród. Na dole jest Leipziger Platz z Berlina. To jest, to oczywiście ma bardzo taki nowoczesny wyraz. Jest, jest, jest oczywiście tutaj mamy do czynienia z nawierzchnią zieloną i pomimo jej zadbałości, no nie jest chyba y, elementem, który bardzo ten plac ożywia.
Komunikacyjny ściek.
No to jest to oczywiście pogłębia to, to, ten cały problem. Natomiast u góry z prawej strony jest zieleń, która istnieje teraz na Placu Wolności. No wydaje się, że ona się w żadne te trendy europejskie nie wpisuje. No powiem, bo wszyscy to pewnie wiedzą, ale pomnik Kościuszki wykorzystano jako wskazówkę zegara słonecznego, który w pierwotnej konkursowej wersji był oczywiście narysowany źle, ale okazało się, że prawidłowo zarysowany tworzy kompozycję o wiele bardziej atrakcyjną. Rzymskie cyfry zegara zostały zaprojektowane jako betonowe siedziska. Mając świadomość różnych strategii i technik sytuowania ławek, zdecydowaliśmy, że niekomercyjne siedziska będą zapewniać cyfry zegara oraz cokół pomnika, który jest tradycyjnym miejscem do siedzenia i do spotkań, oraz możliwość siadania bezpośrednio na posadzce, z którą mieliśmy tutaj do czynienia na placu Vendôme. Pomimo tego, że jest uznawany za najbardziej ekskluzywny plac w Europie i na świecie. Można tam usiąść po prostu na, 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 na ziemi. Pas przy pierzejach prawdopodobnie w większości będzie pozwalał utrzymać się usługom w pierzejach, choć i tam możliwe są przecież inicjatywy niekomercyjne, w razie na przykład rozbudowy te, te, tego, przed, przed, tego miejsca przed budynkiem, na przykład muzeum, mogłyby tam oczywiście śmiało być realizowane jakieś projekty niekomercyjne. Czyli właściwie ten dolny obrazek na lewej, po lewej stronie to jest właśnie ta komercja zorganizowana w, w, w grafitowym pasie przy pierzejach. To jest akurat plac Nardello w Weronie.
I jeszcze o jednej rzeczy tu chciałbym powiedzieć. Aha, oczywiście tam się, na tej nocnej wizualizacji widać standardowy chyba element już w, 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 w tej przestrzeni, czyli fontanny tryskające, które są zlokalizowane po jakimś po, po okręgu. Ten dolny ob-, obrazek na środku w dolnym, w dolnym szeregu to Mediolan. Tam w, w, pod koniec lat osiemdziesiątych podjęto próbę rewitalizacji miejsc, które były placem, placem budowy dla tamtejszego metra. To jest Via Croce Rossa, czyli ulica Czerwonego Krzyża. To jest projekt Aldo Rossiego. Jest, cały, cały, cały ten skwer jest dedykowany prezydentowi Sandro Pertiniemu, Pertiniemu, który był bardzo, bardzo zagorzałym zwolennikiem demokracji. I oczywiście pojawiła się taka dyskusja, ponieważ to miejsce było dosyć ekskluzywne. Właściciele tych ekskluzywnych sklepów y, chcieli oczywiście usunięcia tych ławek ze względu na tamtejszy z kolei problem, czyli nadmierną y, liczbę ludności emigrantów z Afryki po prostu. Bo y, bali się, że, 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 że ranga tego placu w związku z tym, że oni będą tam spali i wykonywali różne czynności, że będzie spadać. Z drugiej strony oczywiście całe forum, forum demokratyczne było, uważało, że tą przestrzeń należy wykorzystywać w sposób liberalny, ponieważ te ławki były bardzo silnie związane z, z, z artystyczną koncepcją, to jest na, na przemian są te drzewa i, i, i dwanaście ławek. To jakby sztuka zwyciężyła, zostały te ławki, no ale jak, tak jak widać na zdjęciu, nie są one jakby wykorzystywane. Po prostu są, stanowią, stanowią element, element kompozycji architektonicznej. Ten obrazek na dole z prawej strony malutki, żeby nikogo nie denerwować, to fragment Woonerfu. Tutaj jest pokazana taka sytuacja, w której chciałbym przekazać taką myśl, że sama ławka sama w sobie nie jest elementem, nie jest elementem yy, rewitalizującym, ożywiającym. Tutaj mamy taką sytuację, gdzie ten rząd prostopadle do pierzei usytuowanych ławek jest jakby niepodparty innymi działaniami, czyli ta pierzeja, pierzeja jest właściwie niedostępna dla ludzi. W związku z tym no, nie można traktować, no trochę tłumaczę się, dlaczego nie, nie, nie sytuowaliśmy w różnych kompozycjach zwykłych ławek, tylko przeznaczyliśmy po prostu dwa, dwa typy tych, tych, tych siedzisk, tak jak już mówiłem wcześniej. Muszę, muszę to powiedzieć też a propos tej nocnej wizualizacji. Przy czym się nie upieramy, projekt nocnej iluminacji miał być uzupełniony o pajęczynę wiązek czerwonego lasera, łączących najbardziej charakterystyczne punkty przestrzeni placu, jak zegar na ratuszu, figura lwa na kamienicy pod B, postać Kościuszki, kopuła kościoła. No ale to jest, to jest oczywiście taka Już, już, już błahostka.
Taki pokaz będziemy mieli w październiku podczas Festiwalu Światła, tak. Podczas Light Move Festival, bo też będą projekcje również laserowe, więc jakąś namiastkę będziemy mogli zobaczyć właśnie w październiku.
Tak? No taka to nie jest rzecz trwała.
Ale możemy wtedy zobaczyć, czy, czy to jest to, co byśmy chcieli oglądać na co dzień, czy na zasadzie, że raz na jakiś czas nam wystarczy.
Ale tam to będzie bardziej na elewacji, a nie przestrzeni.
Ja proponuję na przykład też nie rozmawiać, bo ja jestem bardzo, mam, mam bardzo słabą konstrukcję psychiczną, mi się bardzo rozprasza.
Bo to wyznacza linia przestrzenna, a nie na elewację rzucana. Na, przez przestrzeń, tak? A, to nie.
Jeżeli chodzi o drobną architekturę, to oczywiście projektowaliśmy, tak jak nasi poprzednicy, wszystkie te elementy ma małej architektury. Jednak to już jest rzecz oczywista, że te, te latarnie na przykład, które istnieją na Placu Wolności, mają i właściwą formę, i właściwą skalę do, do pozostawienia. To w ogóle to jest bez, bezdyskusyjne. Idea naszych, to już tak już właściwie na marginesie mogę powiedzieć, że, że idea tych naszych mebli miejskich opierała się na mobilności. Generalnie uważamy, że, że taki słup ogłoszeniowy jeszcze wchodzi w grę, ale na przykład kiosk czy jakiś infobox to już są, to już są, to już są takie elementy, które, które, które tą przestrzeń zaśmiecają wręcz, a których funkcje mogą przejmować lokale w, w pierzejach i w parterach budynku. Nie widać tego rysunku odręcznego z lewej strony u góry, ale potem także rozważaliśmy różne, to są takie drobne rzeczy, słup, słup ogłoszeniowy w konwencji steampunkowej, czyli takiej związanej z wiekiem pary. Mówiąc o, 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 o przestrzeni współdzielonej, to oczywiście ukłon w stronę spotkania, no warto prześledzić taką historię, jak, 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 jak ten ruch był segregowany i oddzielany. Ten przykład u góry z lewej strony to Pompeje, gdzie, gdzie nawet nie, niezbyt, niezbyt z, pojazdy z niezbyt dużą szybkością były wyraziście oddzielane od, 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 od ruchu pieszego. Mają swoje kolejny, te, te, te trzy kamienie po środku to oczywiście jest przejście dla pieszych. Idąc w stronę, w stronę współczesności, po prawej stronie u góry pojawia się znowu plac Vendôme. Tu jest, to jest taki aspekt, że ta przestrzeń, część jezdna nie jest tutaj akcentowana, akcentowana kolorem, co prawda ona jest, ma inną fakturę, jest wykonana z kostki granitowej inaczej niż pozostała część placu, ale jednak jest, są mechaniczne oddzielenia tutaj od ruchu, od ruchu pieszego, pomimo braku wizualnej, wizualnego rozróżnienia. To zdjęcie na dole z prawej strony to jest właściwie, to jest zdjęcie tutaj z, za, za ściany.
Za ścianę.
No to jest właściwie bardzo ortodoksyjne podejście do tej przestrzeni współdzielonej, a tak sobie, tak sobie właściwie ją już teraz wyobrażamy.
W, w, przez te lata oczywiście spotykaliśmy się z zarzutami. Ups. Pornografia. Spotykaliśmy się z zarzutami braku stosowania elementów trzy D na placu, czy różnic terenu, które są atrakcyjne, czy budynków, czy kubatur. Właściwie to pokazuje nasze podejście, to znaczy uważamy, że jeżeli taka, takie zagranie architektoniczne nie jest tak oczywiste, jak, na, jak, jak, tak jak, to, jak hiszpańskie schody w Rzymie, to jest rozwiązaniem, pozostaje rozwiązaniem kalekim, tak jak po prawej stronie, tak? Te schody, te schody właściwie są, są właściwie jedynie, mają formę przeszkody, przegrody, jakiejś bariery przestrzennej wręcz, zupełnie, zupełnie, zupełnie innym charakterze. Tu jest taki szkic, to jest obraz zniekształcony, no to trudno. Oczywiście pamiętamy o dętce, że jest wejście do dętki, z tym, że troszeczkę mamy inne podejście, że uważamy, że to, no to w związku z całą tą koncepcją, że infobox czy kiosk przy, nad tym wejściem to byłby, byłby elementem, no, jakby niewskazanym po prostu. Zawsze z poziomu osoby pieszej zawsze byłoby takie, był, byłoby to jakąś przegrodą. Tutaj oczywiście y, zmieniliśmy, zmieniliśmy y, formę, formę tego zegara słonecznego na bardziej zbliżoną do prawidłowej, chociaż jeszcze ona nie jest do końca przebadana w związku z naszą szerokością geograficzną. Wprowadziliśmy tak zgodnie z, z tymi tezami, które, o których mówiłem wcześniej, zieleń wysoką na placu w postaci pięciu tych drzew, chociaż ja osobiście uważam, że jest ich w tej, w tej formie za dużo jeszcze. Yy, narysowane są takie już schematyczne, schematyczne te poszerzenia yy, tych, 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 tych przestrzeni parterów tych budynków, które byśmy chcieli, żeby, żeby, żeby miały. Jest zagadką oczywiście wciąż przebicie, przebicie pasażem w stronę Pałacu Poznańskiego. Zaznaczone są te, te elementy, które mia-, mają podkreślać, podkreślać graniastosłupową bryłę. I to urbaniści zwykle od tego zaczynają, ponieważ ja tutaj zapowiedziałem, że od tego nie zacznę, ale muszę o tym powiedzieć w kontekście całego miasta, to znaczy jakby najbliższego otoczenia, bo jakby za-, założyłem, że chodzimy po mieście pieszo. Ważne są oczywiście trzy elementy, yy, a właściwie cztery. Plac Wolności, Stary Rynek i y, Ogrody Pałacu Poznańskiego, czy wprost mówiąc Manufaktura, oraz Park Staromiejski. Jeśli chodzi o Park Staromiejski, to uważamy, że na dzień dzisiejszy jest to, y, jest to taka formuła przestrzeni, która doskonale spełnia swoją funkcję. To znaczy, to jest w kwestii dyskusji o jej zabudowie i tak dalej. Natomiast y, Tak sobie wyobrażamy, jak na prawym górnym ujęciu pasaż, który będzie byłby przebity do Pałacu Poznańskiego. Tutaj na dole jest drugi koniec tego pasażu, czyli plac przed Pałacem Poznańskiego. To znaczy chodziło generalnie o, o, o sformułowanie takiej, takiej formy tej architektury bardziej, no nie chcę użyć słowa wielkomiejskiej, bo to było pretensjonalne, ale powiedzmy, że w skali, w skali średniej wielkości miasta.
To jest Nowomiejska, tak? Dobrze mówię?
Co, co?
To, przy, to przebicie węża, gdzie to jest?
To jest, yy,
Nie no, przez środek
Przez budynek.
to jest
kwartału.
Przez środek kwartału po skosie.
przebicie łączące Plac Wolności z Pałacem Poznańskiego, bo przekątek tamtego kwartału.
Okej.
Yy, ta kładka, którą zaproponowaliśmy, łącząca manufakturę i która no, no miała, miała tak mieć takie właściwie metaforyczne znaczenie napędzania takiego ruchu w stronę, w jedną stronę, w stronę Placu Wolności, w, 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 w drugą, w stronę Starego Rynku, w trzecią, bo już, już jakby w bardziej zagmatwany sposób w stronę manufaktury. Oczywiście jest zagadką, w, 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 jaki przepływ ludzi ta kładka by pobudziła, czy, czy raczej by ukradła, czy manufaktura ukradłaby więcej ludzi, czy więcej ludzi przyszłoby do miasta. Tyle. Dziękuję.